Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS w kolejnym odcinku Let's Playa z gry Assassin's Creed Brotherhood. W tym momencie właśnie mam przyjąć kolejne zadanie. Jest nim dostarczenie pisma do Machiavellego gdzieś w pobliżu Term i mam nie odnieść żadnych obrażeń, także przyjmuję to. No i coś czuję, że tu się podzieje i że to będzie bardzo, bardzo trudne, żeby mieć 100% synchronizację, no ale spróbujemy. Może po prostu trzeba nie walczyć z nimi, tylko uciec. No właśnie. Wilki. Ło! Uciekaj! Aż! Aha, czyli ja mam z nimi walczyć? Przecież to jest niewykonalne. Jak mam nie odnieść tu żadnych obrażeń? Dobra, jeden leży. Giń. Giń. No i co, cwaniaczki? A! Bronimy, bronimy, bronimy! Bronimy! O, brawo! Od tylca i akcja poszła. No. Haha, cwaniaczku. Który następny, no? A, ty! No dajesz, dajesz, dajesz. Mistrzu. No i dobranoc, dobranoc. Trudno, że nieudana, ale walka była przednia.
Where did these murderers come from?
Proszę bardzo. Trupiarnia sobie leży. Nic nie mam, nie łapać go.
They must have come from in here.
Jakiś problem? Panowie? Który następny? No, no, no. Co, boicie się? No, następny.
Ty cwaniaczku. Tak się nie robi. Jeszcze jeden poproszę tutaj. No, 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 no. O! O! Właśnie, smacznego. Dobra, nie wiem, czego oni ode mnie chcieli. O, proszę. No ale to bandyci pewnie jacyś, więc nie ma co się dziwić, że mają tego trochę przy sobie. Majtki pokaż, pokaż majtki. Super. No to w takim razie zajrzę jeszcze do tych dwóch. Super. Jeszcze jeden. O, słychać wilki. Lecimy. Jest jakieś wejście. Dobra. Chyba się ulokowałem. Małe wczytywanie. Znajdź kapliczkę Romulusa. Ukończ wspomnienie w 8 minut. O, choroba. Coś czuję, że to też będzie dosyć skomplikowane. Tam są chyba jakieś dźwignie. W czterech rogach pomieszczenia. Dobra. No to spróbujemy tym się zająć. Okej, gdzie ja tu mogę wskoczyć? Spację i ten, okej. Doskoczę tu? Aha, do ściany. Też prawda. No lecimy, lecimy, Edziu, bo czas leci. Dobra. Pierwsza dźwignia. I co się podzieje? Woda. Woda do basenu. Kurczę, nie pamiętam tej misji. Lecimy, Edziu, lecimy. No i jeszcze raz. I jeszcze. Bardzo dobrze. O, super. Na górę. Dalej. Kolejna dźwignia. I co teraz? Kolejna woda. Aha, czyli przypuszczam, że jeszcze będą dwie wody. A co wtedy?
Może to się zawali wszystko. Cholera. Oj! Oj, nie tak, nie tak! Okej, jestem na górze. O, no i znowu. No Edziu, w takim czasie to my nic nie zrobimy. Gdzie jestem? Zgubiłem się. Aż tam cholera. Skaczę jak chcę. No ale cóż, wyszedłem po prostu z wprawy, jeżeli chodzi o tą grę. Kiedy to było? W końcu ona nie jest już taka młoda. Dobra, jestem. Kolejna fontanna. No dokładnie. Czyli została nam jeszcze jedna. No i coś z tym basenem się pewnie podzieje. Wow! No, to było grube. Lecimy. Wilki. Cholera, znowu. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tu jest otwarte. Jeszcze coś jest otwarte? Czyli tutaj. No i gdzie teraz? Pewnie tu. Czyli nie tu. Okej. Fajne są takie elementy, ale jak się człowiek zastanowi, ile trzeba mieć siły w rękach, żeby tak się utrzymać na ścianach. Niesamowite. O, albo taki odskok i złapanie się. James Bond by się nie powstydził. Okej. Lecimy. No całkiem ciekawie to wygląda. Fajnie to jest wymyślone.
No, no, nie skacz, tylko... Właśnie, interakcja. No, skubany jak wiedział, co ma zrobić. O, coś tam się chyba zapaliło, właśnie. No, całkiem przyjemna sala. O, dobra, zmieniam zdanie. Absolutnie zmieniam zdanie. I którędy teraz? Chyba tędy. A i wzrok orła nam nic nie da. Aha. Możemy i tak. I lecisz. Na górę, na górę. Boczkiem, boczkiem. Ach, na jednym ręku. No to już jest przegięcie. Okej, co dalej? Dalej mam iść? Ua! Boże święty. Idziesz, idziesz. Bok, do góry. Dobrze. Dalej. Do góry. Nie chcesz do góry? No to co ja mam z tobą zrobić? Aha. No, no tak, przecież można po ziemi iść. A, jest droga. Na bok. Okej. Na bok. Znowu jedna ręka, Boże. Aż się o niego boję. Skaczemy. O, no. Okej. Bok, bok, tu pewnie też. Aha, czyli tam będzie trzeba... No, no, dajesz radę, tak. O właśnie. I co dalej? Ojej, jej, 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 jej. Matko, kolejna dziura? Ło! Wilczki się pogryzły. No to co, Edziu? Próbujemy. Tu widzę jakieś wejście na górę.
Tylko co mi to da? To mi nic chyba nie da. Nie. Trzeba coś innego wykombinować. Tędy wszedłem. Skoro tędy wszedłem, to może tędy trzeba iść. Nie, chyba. Chyba jednak nie. Odejdź, odejdź od tej ściany. Choroba, no. Tak, teraz będę skakał od jednej ściany do drugiej. Dobra, gdzieś... W każdym bądź razie gdzieś jestem. Oj. Przyciski się pomyliły. Edziu. Nie myl przycisków. No. Wow!
Now I can get back up here.
No, to prawda. Dobra. W tym momencie niestety, ale muszę kończyć ten odcinek, także jak macie ochotę dowiedzieć się... O nie, no trudno, ale nie spodziewałem się innego rozwiązania. Jak macie ochotę dowiedzieć się, jak ta zagadka się rozwiąże, to zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka z gry Assassin's Creed Brotherhood. Także trzymajcie się i na razie.